W ciszy twojego domu, gdy wszyscy już śpią, może czujesz wezwanie do modlitwy. To piękne pragnienie, które Bóg włożył w twoje serce. Ale ojciec Pio ostrzegał przed jednym rodzajem modlitwy nocnej, który może otworzyć drzwi dla sił ciemności zamiast zbliżyć cię do Boga. Jeśli kiedykolwiek modliłaś się o północy i czułaś niepokój, lęk lub dziwne zjawiska w domu, ten film może uratować twoją rodzinę przed duchowym niebezpieczeństwem. Za chwilę dowiesz się dokładnie, dlaczego święty kapucyn tak kategorycznie przestrzegał przed spontaniczną modlitwą o północy, jakie znaki ostrzegają przed atakami duchowymi i najważniejsze, jak modlić się bezpiecznie w nocy, aby otrzymać błogosławieństwa, zamiast narażać siebie i bliskich na duchowe szkody. To nie są przesądy, to mądrość Kościoła przekazana przez jednego z największych mistyków naszych czasów. Jeśli pierwszy raz oglądasz nasz kanał, jestem tutaj, aby dzielić się skarbami duchowymi Ojca Pio z polskimi rodzinami. Naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej duchowej perły, która może zmienić twoje życie modlitwy. A teraz, w ciszy twojego serca, otwórz się na to, co Ojciec Pio chce ci dzisiaj przekazać o świętej mocy modlitwy nocnej. W 1958 roku do klasztoru w San Giovanni Rotondo przybyła młoda katoliczka z Krakowa. Płakała i drżała, opowiadając ojcu Pio o tym, co działo się w jej domu od tygodni. Każdej nocy o północy czuła nieodparte wezwanie do modlitwy. Stawała przed krucyfiksem w salonie i modliła się różańcem. Ale zamiast pokoju w domu zaczęły dziać się niepokojące rzeczy. Drzwi trzaskały, słyszała kroki. Dzieci budziły się płaczące, a ona sama czuła ogromny lęk podczas modlitwy. Ojciec Pio słuchał w milczeniu, a potem powiedział słowa, które zapamiętała na całe życie. Córko, szatan również zna godziny modlitwy. O północy to on ma najwięcej władzy nad światem. Jeśli modlisz się bez przygotowania, bez ochrony Kościoła, otwierasz drzwi tego, czego nie chcesz wpuścić. To była lekcja, która uratowała nie tylko ją, ale tysiące rodzin, które poznały tę prawdę. Dlaczego akurat północ? W tradycji Kościoła katolickiego północ to godzina, którą nazywamy godzina próby. To moment, gdy zasłona między światem widzialnym a niewidzialnym jest najcieńsza. Święci wiedzieli o tym i dlatego nigdy nie rozpoczynali spontanicznej modlitwy o tej godzinie bez specjalnego przygotowania duchowego.
Święty Jan od Krzyża pisał: w nocy dusze są bardziej narażone na oszustwa złego ducha, który przybiera postać anioła światłości. Ale czy to oznacza, że w ogóle nie można się modlić w nocy? Absolutnie nie. Ojciec Pio sam modlił się całe noce, ale zawsze według ścisłych reguł duchowych, które chronią przed atakami ciemności. Pierwszą regułą było przygotowanie. Nigdy nie zaczynał modlitwy bez wcześniejszego pobłogosławienia się wodą święconą, odmawiania modlitwy do świętego Michała Archanioła i zawierzenia się opiece anioła stróża. Druga reguła dotyczyła rodzaju modlitwy. O północy ojciec Pio nigdy nie medytował swobodnie ani nie oddawał się kontemplacji bez struktury. Zawsze używał modlitw ustawionych przez Kościół, różańca, litanii, psalmów. Diabeł nie może nic przeciwko modlitwom, które Kościół nam dał, mawiał do nowicjuszy. Te modlitwy mają moc ochronną, którą zbudowały wieki wiary milionów katolików. Trzecia reguła była najważniejsza. Nigdy nie modlił się sam. Zawsze wzywał obecność świętych, szczególnie Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa. W nocy jesteśmy jak dzieci, które potrzebują opieki rodziców, wyjaśniał. Maryja jest naszą duchową matką, a święty Józef opiekunem rodzin. Ich obecność w modlitwie nocnej to gwarancja bezpieczeństwa duchowego. Historia tej krakowskiej katoliczki ma piękne zakończenie. Ojciec Pio nauczył ją bezpiecznej modlitwy nocnej. Od tego dnia, gdy czuła wezwanie do modlitwy o północy, najpierw błogosławiła się wodą święconą, odmawiała modlitwę do świętego Michała, a potem prosiła Maryję o opiekę. Dopiero wtedy rozpoczynała różaniec. Niepokojące zjawiska w domu ustały, a jej rodzina zaczęła doświadczać niezwykłego pokoju i błogosławieństw. Ale ojciec Pio przekazał jej jeszcze jeden sekret. Powiedział: jeśli Bóg naprawdę wzywa cię do modlitwy o północy, da ci też znaki potwierdzenia. Poczujesz głęboki pokój, twoja rodzina będzie bardziej zjednoczona, a w domu zapanuje atmosfera świętości. To są znaki autentycznego wezwania Bożego do modlitwy nocnej. Jakie są znaki ostrzegawcze, że modlitwa nocna nie pochodzi od Boga? Pierwszy znak to lęk. Prawdziwa modlitwa zawsze przynosi pokój, nawet jeśli jest wymagająca. Drugi znak to chaos w rodzinie, awantury, choroby, nieszczęścia. Trzeci znak to poczucie zmuszenia, jakby coś ciągnęło cię do modlitwy wbrew twojej woli. To są sygnały, że trzeba natychmiast przerwać i skonsultować się z księdzem. Najświętszy dar modlitwy nocnej to nie nasze mistyczne doświadczenia, ale błogosławieństwa, które spływają na nasze rodziny. Ojciec Pio mawiał, każda bezpieczna modlitwa nocna to tarcza ochronna nad domem na cały następny dzień.
Rodziny, które modlą się bezpiecznie w nocy, doświadczają większej jedności, ochrony przed nieszczęściami i szczególnych łask w trudnych momentach. Czy czujesz wezwanie do modlitwy nocnej? Oto bezpieczny protokół, którego nauczał ojciec Pio. Pierwszy krok. Przygotowanie duchowe. Pobłogosław się wodą święconą i odmów modlitwę do świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom diabła, bądź obroną. Drugi krok. Zawierzenie opiece. Poproś anioła stróża o towarzyszenie i Maryję o macierzyńską opiekę. Maryjo, Matko nasza, czuwaj nad moją modlitwą tej nocy. Trzeci krok. Wybór modlitwy kościelnej. Odmów różaniec, czytaj psalmy lub litanie do świętych. Unikaj swobodnej medytacji czy kontemplacji. Te formy modlitwy wymagają doświadczenia i kierownictwa duchowego. Jeśli w trakcie modlitwy poczujesz lęk, niepokój lub dziwne zjawiska, natychmiast przerwij, pobłogosław się wodą święconą i idź spać. To nie jest porażka, to mądrość duchowa. Teraz chcę podzielić się z Tobą największym sekretem Ojca Pio dotyczącym modlitwy nocnej. W liście do swojej duchowej córki napisał: Najpiękniejszą modlitwą nocną nie jest ta, którą my ofiarujemy Bogu, ale ta, którą On ofiaruje przez nas naszym rodzinom. Gdy modlisz się bezpiecznie w nocy, stajesz się instrumentem Bożej opieki nad wszystkimi śpiącymi w domu. To oznacza, że Twoja bezpieczna modlitwa nocna to nie tylko Twój osobisty dialog z Bogiem, ale duchowa służba dla najbliższych. Każdy odmówiony z miłością pacierz to błogosławieństwo dla męża, każda tajemnica różańca to ochrona dla dzieci, każde wezwanie świętych to wsparcie dla całej rodziny. Dlatego ojciec Pio zachęcał: módl się w nocy nie tylko dla siebie, ale jako matka duchowa Twojego domu. Pamiętaj jednak, że modlitwa nocna to przywilej, nie obowiązek. Jeśli nie czujesz takiego wezwania, możesz służyć Bogu równie pięknie przez modlitwę poranną, wieczorną lub w ciągu dnia. Ojciec Pio przypominał, Bóg bardziej patrzy na serce niż na godzinę zegarową. Lepiej odmówić jeden pacierz z miłością w dzień, niż 1000 bez serca w nocy. Ale jeśli otrzymałaś ten dar wezwania do modlitwy nocnej, traktuj go jak święty skarb. Przygotowuj się duchowo, otaczaj się opieką świętych, używaj modlitw Kościoła i zawsze słuchaj swojego serca. Jeśli czujesz pokój i twoją rodzinę otaczają błogosławieństwa, to znak, że jesteś na właściwej drodze duchowej. Na zakończenie chcę przekazać Ci modlitwę ochronną na noc, którą ojciec Pio nauczył tę krakowską katoliczką.
To modlitwa, którą możesz odmawiać każdego wieczoru przed snem, niezależnie od tego, czy modlisz się o północy, czy nie. Jest to duchowa tarcza dla Twojej rodziny. Jezu Najsłodszy, pod Twoją opiekę oddaję moją rodzinę na tę noc. Niech Twoja najdroższa krew obmyje nasz dom z wszelkiego zła. Maryjo, Matko nasza, rozłóż swój płaszcz nad naszymi śpiącymi. Święty Józefie, czuwaj przy naszych drzwiach. Aniele stróżu nasz, nie opuszczaj nas ani na chwilę. Święty Ojcze Pio, wypros nam bezpieczny sen i pobożne przebudzenie. Amen. Odmów tę modlitwę z wiarą każdego wieczoru, a zobaczysz, jak Twój dom stanie się sanktuarium pokoju i błogosławieństw. Jeśli ten film dotknął Twojego serca, zostaw komentarz z napisem Ojciec Pio, módl się za mną, abyśmy mogli się wspólnie modlić za nasze rodziny. Naciśnij dzwoneczek, aby otrzymywać więcej duchowych skarbów od naszego świętego kapucyna i podziel się tym filmem z innymi katolickimi rodzinami, które mogą potrzebować tej ochrony duchowej. Niech Ojciec Pio błogosławi Ciebie i Twoich najbliższych, a Twoja modlitwa, czy w dzień, czy w nocy, niech zawsze będzie mostem łączącym Twoją rodzinę z sercem Bożym. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie poznamy kolejne sekrety życia duchowego naszego wielkiego świętego. Amen.